pięćdziesiąt lat oszukują klientów. Bar mleczny Sonia, dwa kilometry od Rafała Trzaskowskiego. Widzimy tutaj ceny za sto gram. Natomiast na paragonie nie ma wagi, a powinna być. I jest pozycja jako danie ciepłe. I jest kwota na przykład za żeberka szesnaście złotych. Natomiast na paragonie nie ma, bo tu jest cena na tym, na tablicy dziewięć złotych za sto gram, a na paragonie ani nie ma napisane, ile to ważyło, jest policzone szesnaście złotych. Akurat za tyle wyszło. Nieprawdopodobne, że akurat taka równa cena wyszła z wagi. Poza tym pani ważyła, nie pokazała mi na wadze, ile to ważyło, tylko sama sobie w pamięci policzyła. Dla porównania tutaj mamy bar z ulicy Puławskiej w Warszawie, gdzie jest na paragonie zaznaczone, co ile kosztuje. Nie ma wagi, ale cena na tablicy była za cały obiad dwadzieścia sześć złotych, niezależnie jak duże było żeberko. I to uważam, że za uczciwe, w przeciwieństwie do tamtego baru, gdzie płacimy za wagę dziewięć złotych za sto gram. Co wy o tym sądzicie? Trzaskowski działa w Warszawie czy nie?